Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat związany z motoryzacją, a dokładnie z zakupem samochodu. Z zakupem na przykład swojego pierwszego samochodu. Tytuł odcinka: dlaczego warto kupić samochód od osoby bogatej? Oczywiście, kto to jest osoba bogata, to tutaj ciężko to określić, ale jeżeli to widać, tak, to widać. Jeżeli na podwórku stoją trzy samochody, jeden taki jakiś tam mały, drugi klasy średniej, a trzeci jakiś wypasiony, wiadomo, mesio za dwieście trzysta tysięcy, to ta osoba na pewno raczej nie ma problemów finansowych. Poza tym widać to też po tym, kto jak ma przed domem, widać to też po tym, jaki kto ma dom. I tutaj wcale nikogo nie trzeba się pytać, ile zarabia i tak dalej, ale może warto faktycznie kupić samochód od osoby bogatej. Ja, słuchajcie, raz w życiu kupiłem samochód od osoby bogatej i mówię, jak to jest możliwe, że przejeździłem tyle lat, a poza tym, czy to jest przypadek, że wynegocjowałem, no właśnie, że przejeździłem tyle lat i nie miałem żadnych problemów z tym samochodem, tak? O, oprócz podstawowych obsług, wymiany rozrządu i tak dalej, i tak dalej. Ale tak naprawdę zauważyłem, że przecież ja wynegocjowałem bardzo mocno cenę. Czyli słuchajcie, moje argumenty, które przemawiają za tym, że warto kupić samochód od osoby bogatej. Zauważcie, kim jest osoba bogata. Z reguły osoby, które nie mają problemów finansowych, są poukładane, że tak powiem, życiowo. Są poukładane życiowo, one są, yy, zauważyłem, że ktoś jeżeli posiada firmę czy firmy, są to osoby mądre, od których warto brać przykład. Są to osoby, które, słuchajcie, mają wszystko w tym życiu poukładane, również w życiu finansowym. I one, te osoby charakteryzują się dużą odpowiedzialnością. Osoby, które posiadają firmy, o, zauważyłem, że są to właśnie osoby, które umieją przewidywać. I teraz tak, słuchajcie, jak to się w ogóle ma do samochodów, do motoryzacji? Jeżeli ktoś ma ładnie posprzątane przed domem, jeżeli ktoś dba o dom, jeżeli ktoś dba o swoją firmę, dba o swoich pracowników, to zauważcie, że on również nie jest raczej mało prawdopodobne, że on w ogóle nie będzie dbał o samochód, który my akurat zamierzamy kupić. Prawdopodobieństwo, że ten samochód będzie w bardzo dobrym stanie technicznym, jest bardzo duże. Ponieważ te osoby, no nie jest tak, że ktoś jest, a dobra, tam jakby w firmie, jak skoro taka osoba bogata umie prowadzić firmę przez dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat, umie powodować, że są Wymierne korzyści finansowe, ale również jest ta osoba, zauważcie, odpowiedzialna za pracowników. Czyli zauważcie, jest to osoba odpowiedzialna, która zatrudnia pięciu, dziesięciu, dwudziestu pracowników, to również ta osoba będzie odpowiedzialna praktycznie na inny, w innych dziedzinach. Między innymi podejrzewam, że również w tym, żeby dbać o te samochody, na przykład służbowe, żeby dbać o samochody, które, którymi jeździ osobiście. Ona nie pozwoli sobie na to, a dobra, to ten rozrząd nie wymienię, wymienię go później, albo dobra, wymienię sam pasek, a rolki już nie. Ta osoba, zauważcie, na pewno te prace obsługowe, które musi wykonać, ona wykonuje na pewno na bieżąco, nie oszczędza, słuchajcie, na tym, żeby gdzieś po cichu tam y, używać jakichś byle jakich materiałów, ponieważ skoro jej firma dobrze działa, prosperuje, to ona nie szuka dróg na skróty. Więc również będzie dbała, słuchajcie, o ten swój samochód, o te samochody, bo najczęściej te osoby mają kilka samochodów. I dopiero teraz mi do, tak sobie właśnie pomyślałem o tych wnioskach, że no dlaczego ja kupiłem auto dobre, sprawne technicznie? No właśnie dlatego, że kupiłem je od osoby bogatej, od przedsiębiorcy. To są duże plusy. I teraz tak, słuchajcie, kilka argumentów, które przemawiają, dlaczego warto kupić to od osoby bogatej. Dlatego, że ta osoba właśnie nie będzie oszczędzać pieniędzy na obsługach, na naprawach, będzie używać, yy, będzie kupować nie najtańsze zamienniki, ale na pewno części zamienne będą klasy średniej albo takie, jakie sugeruje producent. Prawdopodobieństwo, że, ta, że ten samochód będzie miał książkę serwisową, jest bardzo duże, że yy, te obsługi są wykonywane w sposób systematyczny, że ten rozrząd jest wymieniany systematycznie i ogólnie wszystkie obsługi są po prostu robione. Wymiana oleju i tak dalej, i tak dalej. Nie jest nalewany najtańszy olej, tylko taki, jaki sugeruje producent. Pełen syntetyk albo półsyntetyk. A nie ta osoba, która ma dużo pieniędzy, raczej nie będzie się sugerowała tutaj ceną. Przynajmniej w tym na pewno swoim prywatnym samochodzie, bo każdy, większość Polaków ma ogromny sentyment do samochodów, tak? Więc tutaj nikt nie będzie na tym oszczędzał pieniędzy, a szczególnie jeżeli ktoś te pieniądze ma. Co jeszcze zauważyłem? Ja kupowałem samochód po wypadku. Zauważyłem, że ta osoba jest też uczciwa. Była uczciwa wobec mnie, czyli powiedziała mi od razu, tak, z tej strony był uderzony, tutaj No nie pokazała mi zdjęć, jak był uderzony, ale zauważyłem, że po pierwsze, ta y, osoba sprzedała mi samochód po uczciwej cenie, co w dzisiejszych czasach jest rzadkością. Po uczciwej cenie, co to znaczy? Że uwzględniła to, że ten samochód jest powypadkowy. A więc uwzględniła to w, również w cenie. Cena była zaniżona o kilka procent. Już nie pamiętam, dziesięć dwadzieścia procent, ale było, to była duża suma. Co jeszcze zauważyłem, że jeżeli kupujemy taki samochód od osoby bogatej, jest duże prawdopodobieństwo, że ta osoba nie będzie z nami się kłócić o pięćset, czy tysiąc, czy dwa tysiące złotych. Dlaczego? Nie będzie <laughs> kłócić, nie będzie z nami mocno negocjować. Będzie w stanie zejść z tej ceny o dziesięć procent, a nie o jeden procent. Że na przykład samochód kosztuje piętnaście tysięcy siedemset, to ta osoba zejdzie na piętnaście tysięcy pięćset, tak? Na, a na te paliwo, tak? No nie, ta osoba zejdzie dziesięć procent, tysiąc pięćset złotych, dwa tysiące zejdzie. Dlaczego? U mnie tak przynajmniej było i później sobie myślę, czemu ta osoba tak szybko się zgodziła? A no słuchajcie, dlatego, że ta osoba, jeżeli ma na koncie, powiedzmy, nikt nikomu nigdzie nie zagląda, ale na konta i tak dalej, ale skoro stoi na podwórku samochód za trzysta tysięcy, tak? <laughs> Fura taka, że szok, nie? Marzenie. Kolejny samochód stoi, tak? Yy, ta osoba prowadzi porządną firmę od kilku lat. No to zrozumiałem jest, że ta osoba na pewno posiada jakiś kapitał, tak? Więc taki, taka osoba, która na co dzień yy, ma do czynienia z kilkoma milionami złotych, tak? Ma na koncie dużą poduszkę finansową. Ta osoba, słuchajcie, nie będzie z nami się yy, kłócić o sto złotych czy o dwieście złotych. Ona wie o tym, pewnie też gdzieś przeczytała jakąś książkę na temat, yy, jak negocjować cenę i ona wie, że dobra, to dziesięć procent zejdę. Dlaczego? Ponieważ ta osoba szanuje czas, swój cenny czas. Bo jak ja się pytałem, a czemu pan tak szybko mi tu zszedł z ceny i, i mówi, no proszę pana, no to jest samochód powypadkowy, tak? Ja byłem w szoku, słuchajcie. <laughs> No tak, jest powypadkowy, czyli logicznym jest, że jak samochód jest powypadkowy, to powinien być o dziesięć czy piętnaście procent, czy nawet dwadzieścia procent tańszy, bo on jest samochodem powypadkowym. To jest tak logiczne. <laughs> A poza tym mówi, wie pan, mi się już nie chce, tu mówi, ktoś przychodzi, wybrzydza. Mówi, dla mnie cenny jest czas. I naprawdę od takich osób bogatych można się wiele nauczyć. Mówię, no faktycznie, co on będzie tutaj kombinował, jeździł na giełdy i tak dalej, i tak dalej. Przychodzi klient, widać, że jest zdecydowany, tylko jest kwestia zejścia pięć czy dziesięć procent, bo tak się Tak jest ustalone i też w książkach tak piszą, w mądrych książkach tak piszą, że warto negocjować cenę pięć do dziesięciu procent, też nie za dużo, bo ta osoba może się obrazić, tak? Skoro auto jest tyle warte, to też nie róbmy z kogoś frajera, że tak powiem, że on nam odda za pół darmo samochód. Trzeba ludzi szanować. I ja to też już wiedziałem, że mówię, dobra Mirek, nie przeginaj, dziesięć procent ta osoba ci zeszła z ceny, czyli powiedzmy auto kosztuje piętnaście tysięcy złotych, ta osoba sprzedała ci to auto za trzynaście tysięcy pięćset, pasuje. Wiadomo, że podaje cenę trzynaście, to już jest kwestia negocjacji cen, umiejętności negocjacji cen, podaje trzynaście, ale chodzi mi tak naprawdę o te chociaż pięćset złotych, nie? No a ta osoba mówi trzynaście tysięcy pięćset. Dobrze, trzynaście tysięcy pięćset, nie? To jest taki przykład. I pasuje, dziesięć procent. Mi zależało, ta osoba jest zadowolona, jestem zadowolony. Oczywiście, powiedzmy, auto kosztowało piętnaście tysięcy, a cena rynkowa tego samochodu była osiemnaście tysięcy. I zauważcie, że już te kilka procent w cenie już było, bo ja mówię, wie pan co, te auta przecież stoją po osiemnaście dwadzieścia tysięcy. Dlaczego pan właśnie sprzedaje je za piętnaście? Taka cena jest wyjściowa. Ponieważ auto jest powypadkowe. <laughs> Słuchajcie, po dziesięciu minutach rozmowy więcej się nauczyłem od tej osoby bogatej, niż, przeczytałem, niż bym przeczytał, słuchajcie, dwie, trzy książki. <laughs> Do takich wniosków dochodzę i mówię, no kurczę, faktycznie, nie? To są takie proste zasady, żeby tak wszyscy sprzedawali auta i kupowali auta, to byłoby super. Tym chciałem się z wami podzielić, że naprawdę warto oso- od osób, które mają pieniądze, kupować samochody, ponieważ jest duże prawdopodobieństwo, że będą przeprowadzane systematycznie obsługi tych pojazdów, auto będzie serwisowane w punktach usługowych, w punktach serwisowych, nie gdzieś tam y, po znajomości, gdzieś tam na drut i tak dalej, <laughs> kombinowanie, kupowanie najtańszych części zamiennych i tak dalej, i tak dalej. Ta osoba jest duże prawdopodobieństwo, że nie będzie ukrywać, że auto ma, no jest powypadkowe, tak? Także ja to zauważyłem naprawdę super dużo plusów. A jeszcze co bardzo ważne, auto prawdopodobnie będzie zadbane w środku, tak? Bo jeżeli ta osoba prowadzi firmę, wszystko ma poukładane, to ona wszędzie stosuje te swoje zasady. Zasady systematyczności, zasady uczciwości i tak dalej, i tak dalej. Ja nie mówię, że to jest normą, że wszyscy przedsiębiorcy są <laughs> uczciwi, tak? Ale zauważyłem, że w większości wypadków tak. I co, co jeszcze? Zauważcie, bo tak sam też sobie myślałem, mówię, jak, przecież jak ja sprzedaję samochód, no to faktycznie tu człowiek myśli, a tu jeszcze sto złotych i tak dalej. Ale zauważyłem, że jak już sprzedaję coś taniego, coś, powiedzmy, ktoś ma na koncie pięćdziesiąt tysięcy złotych, tak, czy dziesięć tysięcy złotych, to dla niego, jeżeli sprzedaje coś, nie wiem, rower za sto pięćdziesiąt złotych używany, to on, a dobra, no bo to jaką To jest tak samo jak dla tego, dla tej osoby bogatej, dla tej osoby, co ma na przykład kilka milionów na koncie, to ten samochód za piętnaście czy nawet trzydzieści tysięcy złotych, jaki to jest procent jego kapitału, jaki to jest procent jego, jego, słuchajcie, yy, tego majątku. Czyli to nawet nie jest jeden procent majątku, tak? Te piętnaście tysięcy złotych, za które on sprzedaje ten samochód. Dla niego, dlatego on się nie będzie z nami kłócił o sto czy dwieście złotych, czy o pięćset złotych. Ponieważ w stosunku do jego majątku jest to tak niewielka, niewielki procent, więc tutaj na pewno nikt nie będzie kłócił się o sto złotych i na pewno w negocjacji cen nie rozejdziecie się o nawet o pięćset czy tysiąc złotych. Tylko ta osoba będzie skłonna zejść z ceny. Dlaczego? Bo ona ceni sobie czas. Ona to sprzeda i ma spokój, nie będzie się o sto złotych kurde szarpać tam z, z tym klientem, z tą osobą kupującą. <laughs> Dobra, słuchajcie, co jeszcze? Coś jeszcze mi się przypomni? Chyba nie. Także ja teraz już wiem, że jak będę miał wybór, to będę wolał, kupi, kupię ten swój następny samochód od osoby, która nie ma problemów finansowych, tak to powiem. Od osoby, która widzę, że ma wszystko poukładane, że prowadzi jakąś firmę. Ponieważ jest większe prawdopodobieństwo, że zakupię do, dobry samochód na dobrym poziomie technicznym. Dobra, tyle przechwalania, bo zapraszam oczywiście, słuchajcie, do subskrypcji. Również zapraszam do komentowania tego filmik, filmiku, jakie wy mieliście różne doświadczenia, doświadczenia z osobami, które mają dużo pieniędzy i czy faktycznie miały tyle szczęścia co ja, że fajnie wynegocjowały cenę i zakupiły dobry samochód, którym później kilka lat spokojnie jeździły bez problemu. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków i do komentarzy. Na razie, cześć.